Cześć, z tej strony jestem, widzowie, Dominikuh jeden. Dzisiaj, widzowie, zrobimy e, e, wyścig e, wyścig e, wyścig pojazdów, widzowie, i zobaczymy, kto wygra, więc najpierw mamy tutaj B M W, mamy e, Autobello Piccolina, mamy Hirochigo, mamy y, Audi, mamy Scintille Civette, mamy limuzynę, jakieś tam auto i mamy mnie, widzowie, zobaczymy, kto wygra. Y, I na, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z tej gry, a my pędzimy. Dobra, więc ciśniemy, jedź, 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 okej. Limuzyna na ostatnim miejscu. Dobra, y, Garbus na pierwszym, nie, kto jest, tak, Garbus na pierwszym miejscu, walimy w Audi, Scintilla wali w tego. Y, stop. Kurde, co się dzieje? Emocje. Dobra, pędzimy, y, walimy w Scintillę, wyprzedzamy Audika. Jesteśmy, nie wiem na którym miejscu, idziemy za Sandersem. Pędzimy. Emocje jak na grzybobraniu. Yy, dobra, o, o, y, nie widzieliście tego, jedziemy dalej. Yy, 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 jedziemy. Dobra. sto dwadzieścia na liczniku, wyprzedzimy checkpoint. Ty gnoju! Walłem w Sandersa. O, nie odpadłem, okej. To jest na pierwszym zadaniu. Sanders, jak widzicie, tutaj ciśnie. Yy, Garbus na pierwszym miejscu. Yy, jak widzicie, Garbus to wygrywa. Yy, na drugim miejscu jest B M W, yy, chyba M dziewięć jakoś tak. Yy, na trzecim jest... Kto jest na trzecim? Yy, na trzecim jest kto? Tak, na trzecim jest Sanders. Pędzą Scintilla, ciśnie na Sandersem i zróbmy sobie jakby małe przeszkody, a myślę, że przeszkodami będą... Yy, co by się stało, jakby były przeszkodami miny? Sobie damy miny. Ładuj się. I dwa, czekaj, gdzie są miny? Sorry, że tyle aut mam, ale jak widzicie, mam to o miny. O Grzesiek. E, weźmy sobie normalne, bo ja nie wiem, co to jest ten power. I sobie trochę F osiem, F osiem i d-, dajmy sobie je tutaj. Y, tutaj, żeby ktoś odpadł, bo ktoś musi odpaść. Y, tutaj. Y, dajmy sobie, widzowie, też y, tutaj. I teraz by było wszystko. I Garbusa damy i zobaczymy, kto to wygrał. Nie ma szans, Garbus, odpadniesz. Czy, czy, chłopie, ty mu-, możesz go wyprzedzić, nie jechać za nim? Proszę, wyprzedź go, to jest mina. Co wy robicie? Jak widzicie, widzowie, są małe problemy, więc e, poczekajcie, jedźcie, debile. O. Jak widzicie, oni nie chcą jechać, więc Garbus.
O kurcze, pieczone. S, y, mm, dobra, jadą. B M W, no, o Jezu, jak się wystraszyłem. Okej, B M W odpadło.
Widzowie, Dominik to Dominików jeden to et, nagra.
Y, Scintilla idzie w drugą stronę i...
Tylko dom Dominików.
Ej, chłop jest na pierwszym miejscu! Co jest? Nie, dobra, on jest ostatni. Y, mm, czy ktoś odpadł? Y, B M W by wygrało. Hiroshi dostało. Ej, B M W jedzie dalej, ale nie w tą stronę, chłopie, nie, ziomie. Proszę, czy ty w to wjedziesz? Chłopie, patrz, patrz, patrz. Nie w tą stronę jedziesz, zawróć. Proszę mi tu cholero zawrócić. Zawróć. O kurde. Proszę bardzo, jedź tam. Proszę mi tam jechać. Dobrze, jedź tam, proszę nie wal mi w to, proszę nie. Dobra, ta mina jest popsuta. Jedź, jedź. Dobrze, B M W na pierwszym miejscu! Nie! Co jest na pierwszym miejscu? B M W, bo oni jadą w tą stronę. O. Y... Debilu, jedź. Nikt, nikt tego nie widział. Jedź, jedź tam. Nie, nie. Widzowie w ciebie wierzą, jedź. Widzowie, widzowie, B M W wychodzi na prowadzenie. Gaz, gaz, gaz! Kurde. Widzowie, co się... O Jezu. Dobra. Jedź, debilu, proszę. Nie no, odpadł. Y, B M W, widzowie, odpadło niestety. Y, nie moja wina, że był błąd gry, więc no, musimy B M W wyrzucić. Ty sobie tam leć. Ups, a chyba go bolało. Ten się przegrzał i Scintilla ciśnie. Pędzi. Rozwala świat. Scintilla. Ej, włączymy monitro. I tak szczerze to ja nie wiem nawet... Ty, Scintilla wygrała! Jak widzicie, widzowie, y, Civetta Scintilla wygrała w tym odcinku, więc jeżeli odcinek wam się taki, y, spodobał, to napiszcie, czy chcecie, e, więcej odcinków, y, z tej gry. I widzowie, Scintilla wami się żegna. Wygląda jak jakieś, nie, wypo-, nie powiem co. Widzowie, i powiem wam tyle. Nała.